No i co, jadę ro- rowerem, za mną samochody popierdalają. Kurwiają się, że jeszcze telefon obsługuję jedną ręką. Jadę trochę na grzybki, zebrałem się trochę kani. Znaczy trochę, no sporo, dwie reklamóweczki. A teraz jadę tam po lewej stronie do lasu. Jadę, jadę na te grzybki, zobaczymy, czy jakieś znajdę dzisiaj pod grzyb, na podgrzybki poluję. Ale może nie upoluję, no zobaczymy. Trzeba, trzeba dojechać, żeby wiedzieć, jak jest. No. Tam się kierujemy, o, do tego lasu. Jedziemy sobie trochę na pobocze, bo zrobi się tłoczno. Okolica jest taka. Nie, niestety jeżdżę bez silnika, bo no bo nie mam gaźnika i paru innych części. Tu się kierujemy, o. Sobie zrobimy postój mały. A z górki to się fajnie jedzie, bo to z górki to... O, to jest gór, z górki, nie? Ale już pod górkę z powrotem będzie gorzej. Tak więc wszedłem już do lasu. W lesie są psie, widzę grzybki, nawet z daleka widać. No tu akurat mało widać, ale no, jest dużo psich. Jak pewien mi powiedział kiedyś wytrawny grzybiarz, bo poznałem go po koszyku, miał taki wiklinowy, spory, to już są zawodowi grzybiarze. On mi powiedział, że... Co on mi powiedział? A, powiedział mi, że no, jeśli są psie grzyby, rosną, to i są i dobre. Ja wiem, że to nie jest może odkrycie Ameryki jakieś, ale zawsze, nawet w moim wieku, potrzebna information, co by być bardziej poinformowanym. Tutaj wchodzimy teraz w ten las, Las Vegas. O, psie są. O, widać, widać ich sporo nawet. Czy jakiś czas, może nie multum, ale tu musimy pochodzić, zobaczyć, może jakieś małe podgrzybki zbierzemy. A jeśli nie, to nie, trudno. Ale myślę, że tam dalej będzie, chyba na coś trafię, bo tutaj no tak jest. Jak jest, widzę, że było dobrze przekopane. To jest psi grzybek. Już widzę. O, tu jest.
I tak sobie idziemy, dużo jest tych psich. Gdyby to były dobre, takie wielkie, to ładnie by sobie pojadł. Dzisiaj zebrałem trochę właśnie tych kani, ale to gdzie indziej zupełnie. O, są takie. I tu ich jest dużo. Spróbujemy tu coś poszukać. O, takie są. A widzę, że wyzbierane. Tu przystanąłem trochę, taki zakątek jest, znaczy zakątek. Tu jest dróżka i tu jest dróżka. O. I to jest moja cała zdobycz w tym lesie. Oczywiście wyzbierane jest, bo nie inaczej, bo tu jest wspaniała, wspaniałe podłoże pod, pod grzybeczki. Znalazłem tylko takiego jegomościa w tym lesie. Lekko jest zjedzony przez ślimoka, ale jest świeży. No tylko tu na razie. Przenoszę się do innego miejsca, ponieważ w tym miejscu widzę, że jest berędza. Tak wygląda grzybiarz, który miał nie palić i pali, bo nie wziął elektrona, no to wali te robione. <coughs> To jest bardzo mało ważne. Ważne jest to, że grzybiarz tak się prezentuje i już. No obecnie się przebijam, żeby wyjść na ulicę przez takie oto zakątki. I tu się kieruję, tam jakiś dom jest tego. A ja tu muszę o, pod górę łazić. Użyć mordę. Dawaj. O, i tutaj wchodzę sobie i tego. I sobie muszę tu zejść jakoś. Na razie widzę, że o, tu w las, Las Vegas, no nie za bardzo jest zejście, bardziej już tu. Teraz kierujemy się w drugie miejsce, jeszcze zobaczę. Trochę nazbierałem dzisiaj grzybów, tych kani, ale jeszcze zobaczę, bo tam widzieliście jednego tylko znalazłem. Taki jest widok, a my się kierujemy tam. pierwszego listopada, a tu pogoda, bym powiedział, piękna.
Takie są tu widoki. Ładnie to wygląda, bo wiadomo, już pospadało dużo liści, ale te żółte, czerwone i różne inne żółte te kolory brązowe, piękne. Tyle w tematach. Tam się kieruję po tą górkę. Tu jest rower ze złomu, a na rowerze ja. Jak się nie mówi ja. A my, so, a my sobie pedałujemy. Prawie że luz totalny. Puściutko. Dużo ludzi na cmentarzach, ale też sporo ludzi. Ja nie filmowałem, ale było trochę ludzi w lesie, na grzybki. Już jakiś zakłócił mój spokój, moją błogość duszy. E, tak zawsze jest. Tu jest taki domek. Liście leżą. E, wiadomo. No i ta moja sta, stara droga uczęszczana dość często swego czasu. Wracamy. Trochę przyspieszymy. O, coś się kolibie. Kaseta jest do wymiany. Na tył, no gdzie nie dziwić się ze złomu. I tak trochę pojeździłem, już przeskakuje łańcuch. Trochę. No. I tym akcentem będziemy chyba kończyć. Jeszcze potem nagram, co zebrałem. To już w kuchni pokażę, bo zebrałem trochę. Nie tak dawno już nie filmowałem, ale e, tych kani. Same kanie dzisiaj. Później się włączą. No, takie kanie zebrałem. To są naćkane, ale ich trochę jest. Naćkane kapelusze spore. To ostatnie to naprawdę były duże. Tam jeszcze jest taki kapelusz duży. Tyle w temacie. Tu mamy takie lasy. Będziemy się już... Ładne liście. No barwy teraz są piękne tych liści. Chociaż już opadają. Tyle chciałem powiedzieć. Pożegnać. Do następnego.